Witam was z tej strony Kozaczek1205 i to jest piąty odcinek z naszej serii Survival według... Nie, Minecraft według Kozaczka1205 Hardkorka.
Siema wszystkim, jestem Hardkorek. I dzisiaj robimy lepszy domek. No jak widać tutaj już zaczęliśmy taki zarys zrobiliśmy. No i cóż, no i chyba będziemy budować, nie?
No tak, no i pokażę im nasze nowe wejście, które wymyśliłem.
O, to jest takie wejście, tam jeszcze będzie most do tamtej wyspy. No i tutaj jest nasza faremka, co robiliśmy w czwartym odcinku. No i dobra. To tak, lecimy z koksem. Już zrobiliśmy narożniki, potem podłogę się zrobi. Na ile ten domek będzie wysokości?
No na 3 i ten, żeby nie mieć tak od razu nad głową sufitu.
Dobra. Robimy domek.
I jeszcze od razu z wejścia przepraszam za lagi, ale góry się długo <laughs> renderują.
Nie, nie ma lagów. Ile jest FPS-ów? A, 16 da się grać. Myślę. Chociaż Bremu miał 180, ale to już nie wnikam.
No ale wiesz, Bremu to Bremu.
Dobra. Robimy ten domek. Przepraszamy, że długo nie było odcinków, ale zaraz to nadrobimy. No.
Bo hardkorkowi się oczywiście nie chciało nagrać.
No szkoła, wiecie jak to jest jeszcze. Głupie sprawdziany. Ja mam przynajmniej. To będzie domek z drewna, a z dach nie wiem z czego zrobimy, czy z kobla, czy z tego. Zbierałem przed odcinkiem jeszcze deski, żeby się przygotować, żeby nie było zamulania. No i robimy domek. Fuck, nie mogę skoczyć. Dobra. Ten narożnik, a bo to będzie dach i dlatego jest taki duży. O fuck. Ech. Jeszcze będą okna, to jeszcze to się weźmie. Chociaż idź. No, kolega mamy. Dobra. Mogę mieć taki dziwny głos, no ale cóż. Domek będzie fajny. Mamy wejście, wszystko ok.
Sorka za moją mamę, no ale na polski muszę zrobić prezentację na poświętach.
Dobra, to tak robimy. I tutaj będzie dach? Że tak i tak robimy, tak dookoła.
No chyba, no bo tak to, no, tylko chyba z kobla dach, czy nie?
No dobra, to robimy z kobla. Teraz trzeba się tam dostać. Tylko najpierw może zrobimy podłogę, co? To szybko tak.
No też tak myślę.
Wow, wow. O kurde. <laughs> Trochę za daleko się wykopałem. W następnym odcinku co robimy? Chyba idziemy do jakiejś jaskini, bo mało żelaza mamy. Niedługo chyba się też pójdziemy do Netheru, bo mamy 3 diaksy. Tylko obsydian trzeba będzie robić.
No i znaleźć lawę.
O kurde, mamy kilof? No jest kilof.
I weź cisz te wszystkie dźwięki, bo się lagują i tak dziwnie brzmi.
No dobrze. Na 50 muzyczkę i dźwięki. Na 50. Dobra, gramy dalej. <clears throat> Domek będzie już ładny.
A, że zrobiliśmy to wejście, bo ogółem ja mówiłem, że będzie przeniesiony, ale nie będzie przeniesiony, ponieważ już wymyśliliśmy fajne wejście. Fajny będzie domek, więc nie będzie przeniesienia. Tutaj będziemy rozbudowywać coś, no i będziemy robić domek na drzewie.
Tak, i nie gram na teksturpaku, dlatego że nam się coś zlało.
Po prostu chyba muszę od nowa sobie wgrać tego teksturpaka i będziemy z powrotem grać na łopatce snajperce.
<laughs> No zawsze jak nagrywam, to mnie katar łapie, mam dziwny głos, no ale dobra. <clears throat> Tak trochę z entuzjazmem też trzeba. Domek robimy. O fuck.
Wiesz co, trochę zamulone to kopanie.
No niestety, no jak wiecie. Podłogę trzeba zrobić.
A, i w następnym odcinku podejrzewam, że będzie już skończony most. Lub za dwa odcinki.
<laughs> Chyba za jeden, nie? Zrobimy to w własnym czasie. Bo nie chcemy budować tak, że budujemy i tak zamulamy tym chodzeniem po drewno i w ogóle. Gdzie?
Bo ja też na początku serii mówiłem, że nie będziemy robić nic poza tym, co jest na odcinkach. No ale przepraszam was bardzo, chyba nie chcecie, żebym tak zamulał i łaził po drewno przez 10 minut i tylko budował i budował. A my mamy lewitujące łóżko.
Ta. O fuck, powinno wypaść, ale okej. O, akurat koniec tego, no. Wiesz. No, fuck. Czekaj. No. O, drzwi postawiłem już jeszcze za późno. Drzwiczki, pięknie. Old school wypas. O, i mamy chyba lewitujący piecyk, tak.
Wiesz, ten piecyk trzeba będzie gdzieś sensownie ustawić, żeby taki kącik zrobić z craftingiem, wiesz, skrzynki, craftingi, piecyki.
Ej! Kącik śląski.
No dokładnie.
Jak ktoś ogląda Reziego lub Blowa, to w Minecraft Trolling jest i tam możecie sobie obejrzeć i tam będzie kącik śląski. <laughs> Łapki w górę. Za kącik śląski. Dobra.
O fuck.
Coś ci się za dużo <laughs> postawiło. Chciałem powiedzieć, coś ci się za dużo powtórzyło.
Zaraz to poprawię, żeby było tak szybciej. Formuła 1. <laughs> Jak widzicie, ten dźwięk będzie fajny. Dobra. <clears throat> Chrypka. Chyba mam chrypkę. Dobra. Tutaj deseczkę postawimy. To rozwalimy. No i dobra. Jak to się nie nagra dobrze, to po prostu trudno się mówi. <laughs> Nie chcę mi się tego od nowa nagrywać. Dobra.
Chyba się nagra.
No.
Nam się powoli zaczyna kończyć czas, bo już mamy 7 minut, więc tak tylko informuję. Tak teraz dopiero luknąłem, jak ty powiedziałeś, że coś może się źle nagrać.
Wiem, patrzyłem na czas. Dach chyba zrobimy w swoim czasie. Na razie to jest taki, zaraz zobaczycie ten rezultat, tylko skończę podłogę. No. Daszek zrobimy
Gorzej jak się dźwięk nie nagra.
Tak. Daszek zrobimy w swoim czasie, zresztą to nie jest nic poważnego, tylko będziemy się z tym walić pewnie z 10 minut. A nie chcemy robić kolejnego odcinka na budowanie dachu. <laughs> Więc okej. Tutaj jeszcze tam trzeba postawić. No i dobra, będzie old school wypas. Domek. No na swój fajny domek. Dobra. No i to będzie taki na zarys, tam zrobimy domek, a w swoim czasie chyba zrobimy drugie piętro. Na razie to tak wygląda. Taki domeczek będzie, jeszcze okna się dorobi. Trzeba to będzie ściąć. No, takie tu i będzie daszek koblany. No dobra, my się chyba już pożegnamy.
No bo już nie no, moglibyśmy coś jeszcze robić, ale już chyba nie ma co robić. Taki odcinek już, żeby nie zaczynać czegoś, co mamy robić w następnym odcinku.
Tak. A to jest pamiątka naszej wyprawy chyba w trzecim odcinku bodajże. No. Dobra, to my kończymy na tym tle fajnym. No.
Tak, chwila, ja zakończę programami.
O fuck, dobra.
O, dobra.
To siema.
Ej, a mi się to nie dałeś nawet, no ale ty jesteś naprawdę narka.
Cicho, cicho, dobra, no mów. Siema.